Nie jestem gotowy. To największa wymówka naszego życia. Cześć. Tu Maciek z kanału Maciek pięćdziesiąt sześć. Dzień dwudziesty piąty z trzystu sześćdziesięciu pięciu, atomowe trzysta sześćdziesiąt pięć. Wczoraj mówiłem o narzekaniu i o trzymaniu się starych schematów. Dzisiaj ponarzekajmy jeszcze chwilę, ale konstruktywnie. Chcę dodać coś do tych przemyśleń na moim własnym przykładzie. Co było moim największym problemem ostatnio i jak go rozwiązałem? Niezdolność do ruszenia z kanałem na YouTube. Nie miałem absolutnie nic na starcie. Jestem introwertykiem. Występy przed kamerą to dla mnie utrapienie. Nie umiałem kręcić filmów. Nie wiedziałem, co na nich powinno być, a co nie powinno. Nie znałem żadnego programu do montażu. A największa blokada? Nie miałem bladego pojęcia, o czym ten kanał ma w ogóle być. Jak widzicie, lista przeszkód długa jak kolejka po mięso w P R L-u. W internecie wszyscy radzą, rób o tym, w czym jesteś najlepszy. Zbuduj pozycję eksperta. No tak, łatwo powiedzieć. Ja w niczym nie czuję się tak dobry, żeby uczyć innych. Sumując to wszystko, wynik bezlitosny. Maciek, nie rób nic, zostań gdzie jesteś, jojcz do końca życia i o jeden dzień dłużej. Wygrywasz złotą legitymację jojczyciela roku. Ale to nie było to, co ja chciałem. Ja chciałem robić coś kreatywnego, online, w internecie, coś swojego. I wtedy trafiłem na kilka porad w sieci, które totalnie zmieniły moje myślenie. Myślę, że mogą też pomóc Wam. Skoro nie jesteś ekspertem w, to jest miejsce na wpisanie dziedziny, zacznij dokumentować drogę do stania się nim. Pokazuj postępy, błędy. Ludzie uwielbiają autentyczność. Dwa. Nie przejmuj się jakością na początku. I tak tego nikt prawie nie ogląda. No to daje wielką swobodę. Trzy. Pierwsze sto filmików i tak będzie słabe. Przecież dopiero się uczysz. Ale sto pierwszy już może być ok. Przecież zdobywasz doświadczenie. Cztery. Publikuj regularnie, co najmniej raz w tygodniu, optymalnie byłoby trzy razy w tygodniu. I ostatnie, czwarte, chyba najważniejsze, nagrywaj o czymś, co Cię naprawdę interesuje, pasjonuje. Inaczej szybko stracisz tematy i się zniechęcisz. To było proste. Ja uwielbiam gadać o samorozwoju. Zadręczam tym moich bliskich bez końca. A tak naprawdę to mam nadzieję, że mówiąc to na głos, sam siebie usłyszę i zastosuję te wszystkie mądrości w praktyce. W drodze do stania się lepszą wersją siebie. Patrzę tak na to i myślę, kurczę, to wygląda jak plan. Da się zrobić. Stary plan brzmiał: naucz się wszystkiego, co potrzebne, zmień swoją psychikę, stań się ekspertem, no i zaczynaj kanał. Nowy plan? Zaczynasz dzisiaj, nie przejmujesz się za bardzo, nauczysz się po drodze. Chciałem zacząć ten kanał, ale od zera nie jest łatwo. Robiłem kursy, oglądałem tutoriale. Czas leciał, a ja stałem w miejscu, dopóki nie rzuciłem się na głęboką wodę i nie zacząłem nagrywać codziennie. Otoczyłem się językiem YouTube'a. Tak to można nazwać. Jak małe dziecko uczy się języka od mamy Słucha, powtarza, robi błędy, ale powoli zaczyna rozumieć i mówić. Ja robię to samo, bez nadmiernego kombinowania. Nagrywam, edytuję, publikuję. Załatwione. Wybrałem codzienną publikację, co daje mi plusy i minusy. Po stronie plusów doświadczenie zdobywam dużo szybciej. Czuję, że algorytm to lubi. Więcej treści, więcej szans. Po stronie minusów codziennie muszę mieć jakiś pomysł, a z tym bywa różnie. Mało czasu na dopracowanie pomysłu, no i ograniczone możliwości moje. Ale to ostatnie to też jest plus. Mam doskonałą wymówkę. Nie jest idealnie, bo dopiero się uczę. Super dla mojej psychiki. Po dwudziestu pięciu dniach mogę powiedzieć, że ta strategia działa. Zaczynam powoli rozumieć, co robię. Nie jestem oczywiście jeszcze mistrzem świata, ale widzę postęp. Łatwiej mi się nagrywa, montuje, pomysły jakoś przychodzą. Czyli w skrócie mogę powiedzieć, no nie jest tak źle. Jeśli masz coś, co odkładasz, bo uważasz, że nie jesteś gotów, nie masz sprzętu, nie jesteś ekspertem, spróbuj zmienić podejście. Zacznij od zera i ucz się w trakcie. Nie musisz być perfekcyjny, musisz tylko zacząć. Pytanie do Ciebie. Napisz w komentarzu, co odkładasz z powodu braku przygotowania i czy jesteś gotów zrobić jutro choćby jeden mały krok w tym kierunku. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, kciuk w górę. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda droga od zera do, kto wie, subskrybuj. Jutro dzień dwudziesty szósty. Nie jojczymy, zaczynamy. Do zobaczenia do jutra. Cześć.